Dobry wieczór, COLWAY, po raz kolejny. To już czwarte nasze wejście.
Tak? Tak. E, jeszcze raz tylko powiemy dobry wieczór dzisiaj, chyba że to będzie już jutro. Ja zawsze się mylę, jak to jest tą godziną zero albo dwudziestą czwartą. No dobrze. Mamy zaległości z poprzedniego konkursu.
Yy, najpierw zaległości z poprzedniego konkursu, dobrze. Więc zaległości z poprzedniego konkursu chodzi o, yy, trudno powiedzieć konkurs, o ten, jak my to powiedzieliśmy, challenge, tak, o najwy, największe zamówienie, o, to znaczy największe, jeżeli chodzi o wartość netto zamówienie.
Challenge. Challenge.
I z prawdziwą przyjemnością ogłaszamy niniejszym kolejne dwie zwyciężczynie. E, nagrodę numer jeden za największe zamówienie, czyli szampana Moe w rocznicowej, wspaniałej edycji wygrywa Asia Czarna-Nowocień. Asieńko, gratulujemy serdecznie.
Nie wiem, jak to przejdzie przez granicę. <laughs> Zobaczymy.
No, a drugą nagrodę w postaci Atelo kolagenu również w pięknej rocznicowej edycji wygrywa Małgosia Graboś. Gratulujemy Wam, dziewczyny.
Widać ten kieliszek? Widać chyba, tak.
Że kieliszek, tak. Szampan, kieliszek, więc brawo.
Brawo, brawo. To był zaległy konkurs.
Tak, to. A teraz konkurs, którego wyniki mieliśmy ogłosić, mianowicie o odpowiedź na pytanie, na ile pełnych dni kalendarzowych, bo tak pytanie brzmiało, tak, starczy butelka Symbiokolu.
Pełny.
I z prawdziwą przyjemnością ogłaszam, że tym razem mamy dwóch zwycięzców konkursu. Gratuluję Mateuszowi Ruszkowskiemu i gratulujemy Mateuszowi Palecznemu. Brawo, chłopaki.
Wielkie, wielkie brawa. Słuchajcie, Symbiokol, tutaj parę osób, które wchodziły na wizję, mówiło, że to jest produkt wyjątkowy. Ja wczoraj rozmawiałem z jednym z liderów COLWAY, z Markiem Przeniosło, na temat tego produktu. Marek dzisiaj też chciał być ze swoją strukturą, ale okazało się, że ma tyle spotkań a propos Symbiokolu właśnie. Dzisiaj pierwsze zaczynało o siódmej trzydzieści, a pewnie ostatnie albo przedostatnie jeszcze trwa, jak znam Marka, bo to tytan pracy. Słuchajcie, Marek powiedział jedną bardzo, ale to bardzo ważną rzecz. Marek, gigantyczne doświadczenie, osoba, która no jest jedną z tych, które budowały wielkość naszej firmy.
Ma prostą receptę. Marek mówi, że najprościej jest polecić ten świetny produkt po dwóch tygodniach osobistego stosowania, bo dwa tygodnie wystarczają, żeby zobaczyć, jakie efekty przynoszą konkretnemu użytkownikowi tego suplementu i wtedy wystarczy mówić o swoich doświadczeniach. Nie ma lepszej metody na polecenie, na rekomendację produktu. Marku, dziękuję za te ważne słowa. Trzymamy kciuki za twoje <laughs> spotkania dzisiaj przez cały dzień. Mhm.
Pozdrawiamy bardzo serdecznie.
Pozdrawiamy, pozdrawiamy. Była też mowa podczas tych poprzednich wejść o punktach listy marzeń, o tym programie. My będziemy komunikować bardziej intensywnie wycieczkę do Turcji w grudniu. Będziemy to przeplatać z pozostałymi rzeczami. Natomiast sprawdzałem przed dwudziestą i tych punktów w tym miesiącu tylko i wyłącznie trafiło do Was, menedżerowie COLWAY, blisko dwa i pół tysiąca. To jest kilkanaście osób, które mogą pojechać, jeśli oczywiście byśmy to podzielili na tę wartość, którą trzeba zdobyć, żeby pojechać do Turcji. Ale to nie koniec. Pakiety tysiąc trzysta, te o których mówiliśmy też, mają wartość punktową i będzie można te punkty zbierać jeszcze do marca przy wykorzystaniu tych pakietów właśnie. To ja chyba tyle takich rzeczy na jednym wdechu do powiedzenia.
Ok. <laughs> Na jednym wdechu. Kochani, przenosimy się jeszcze do jednego zakładu pracy. Zapraszamy Was wszystkich do Krakowa. Halo, halo Piotrze, czy my się słyszymy, widzimy, czy jesteśmy już połączeni? Halo Piotr?
Listopad w COLWAY jak co roku jest bardzo ekscytujący. Listopad dwa tysiące dwudziesty drugi jest bardzo udany. E, są wśród nas osoby, które już dość długo biorą udział w tej akcji, ale są też osoby na przykład Monika, na przykład Lidia, które biorą pierwszy raz w tym roku, e, udział w tej akcji. No cóż, jak widzicie, my już tam świętujemy. E, nie wiem, czy wytrwamy do, e, godziny dwunastej, ale trzymamy kciuki, e, za wszystkich, bo myślę, że jeszcze dużo będzie się w COLWAY, e, w tych ostatnich godzinach działo.
Dla mnie listopad w tym, e, w tym roku to przede wszystkim kolagenowy masaż twarzy. Dzięki temu, że nauczyłam się mm, na pierwszej edycji Akademii Lidera e, robić tego według określonego schematu, teraz e, przyniosło mi to naprawdę wymierny efekt. Także super, każdemu polecam.
Listopad był, jest i będzie w COLWAY zawsze wyjątkowy. Pozdrawiamy wszystkich Colwayowców i osoby, które nas oglądają.
<laughs> Trzymajcie się, kochani. Do zobaczenia. Pa, pa!
No właśnie, tak. Wczoraj się nagrywali akademicy, bo to byli akademicy, a dzisiaj już świętują. No, ale zacznijmy wam bardzo. Tak. Musicie być.
Nami jeszcze wrócimy. No dobrze. To teraz będziemy poważną
Przede wszystkim witam Was serdecznie i chciałam bardzo podziękować za to, jak odebraliście kolagen diamentowy. Spływają do mnie bardzo dobre opinie. Nie zdajecie sobie sprawy, jaką satysfakcją jest, jeśli twórca zrobi coś, taki kosmetyk, który podoba się Wam, bo to po to to robimy. Także bardzo dziękuję za, za wszystkie Wasze opinie, zadowolenia, za to, że mówicie, że widzicie efekty, za te wszystkie zabiegi, które wykonujecie. No jestem przeszczęśliwa i tak mogę tworzyć dla Was bez końca. Także bardzo, bardzo dziękuję.
Mhm.
Jeśli chodzi o krem pod oczy, to niestety nie mam dobrej informacji. My zamówiliśmy i opłaciliśmy opakowania, te tubki, które pokazywaliśmy na konferencji już we wrześniu. Produkt miał być produkowany, te opakowania miały być produkowane w listopadzie i parę dni przed uruchomieniem produkcji otrzymaliśmy informację, że zamknięto fabrykę. W Chinach aktualnie jest ponownie pandemia koronawirusa. Chiny mają politykę zero COVID, która wiąże się z tym, że absolutnie zamykają po prostu wszystko. Jak tylko otrzymamy informację zwrotną, bo jesteśmy z tą fabryką w kontakcie od dwa tysiące dziewiątego roku, więc jest to nasz zaufany partner, więc jak tylko otrzymamy informację zwrotną, natychmiast dam Wam znać. Dlatego tym bardziej czekam na ten produkt. Myślę, że tak samo jak Wy, bo wiem, jak fajnie działa w połączeniu właśnie z kolagenem diamentowym i daje niesamowite efekty, o których mówiłam na konferencji. Także bardzo Was proszę o jeszcze chwilę. Niestety na tak duże międzynarodowe mm, sytuacje nie mamy po prostu wpływu i jedyne, co pozostaje, to czekać.
Mhm. Olimpiada na bezdechu. Czy coś jeszcze chcesz dodać?
Dziękuję Wam wszystkim za listopad, nie tylko za listopad, dziękuję za cały czas, kiedy jesteśmy razem. Bardzo dziękuję za zaufanie, którym obdarzyliście mnie ponownie. Mam nadzieję, że go nie zawiodłam. Przesyłam Wam najserdeczniejsze podziękowania i życzę wszystkiego dobrego w nadchodzącym czasie. Także wszystkiego dobrego. Jeszcze raz bardzo, bardzo dziękuję. No i trzymamy kciuki za krem pod oczy, oby był jak najszybciej.
No.
Na bezdechu, na bezdechu.
<laughs>
<laughs> My się zbliżamy do finału listopada po prostu, dlatego nas te emocje trzymają.
Nie, no to zbliżamy się do finału. Jeszcze w takim razie na koniec tego wejścia oczywiście kolejne pytanie konkursowe i ponownie stawką, też nagrodą do wygrania, dwoma nagrodami do wygrania są kolageny, atelokolageny w pięknej lecznicowej wersji z oczywiście do szampana. I
Jestem do szampana zamiast tej spirali D N A.
<laughs> no, taki skrót myślowy to był.
Tak? To nie ma jeszcze kieliszka, tak jak to bywa czasami różnego rodzaju alkoholu. On jest zatopiony w kolagenie.
Znaczy, mnie nawet nie przyszło do głowy.
No, ale ten szampan jest bliżej mnie, wiesz, to dlatego to.
Słuchajcie, w takim razie kolejne pytanie konkursowe, ostatnie pytanie konkursowe i dwie szanse na wygraną.
Tak.
Przypominam, dwa najszybsze komentarze z prawidłową odpowiedzią zamieszczone na tutaj pod transmisją albo ewentualnie na YouTubie. Nagrodzimy tymi oto atelokolageno. <laughs> Atelo <laughs> Dwoma tego.
Dwoma, dwoma tymi fantastycznymi produktami.
W takim razie zapraszamy do naszego drugiego studia. Halo Adam, czy tam już jesteś?
<laughs>
Witajcie, witajcie! Polacy po trzydziestu sześciu latach awansują do fazy grupowej Mistrzostw Świata. Pomińmy to już w jakimś stylu. Cieszmy się tym. Po trzydziestu sześciu latach. To ja też odkopię jakąś starą, starą historię i zrobimy trzecie pytanie konkursowe. Jak dokładnie w języku angielskim brzmiała nazwa kosmetyku, którym można też było zadbać o okolice oka? Mowa o napinaczu. Dokładna nazwa. Czekamy na Was w komentarzach.
Okej, dziękujemy. Dokładna nazwa w języku angielskim, to Adam powiedział bardzo wyraźnie.
Poprawnie zapisana w języku angielskim.
Mhm. Mhm. Tak jest. No dobrze, słuchajcie, to wejście dla odmiany trochę krótsze, bo my tutaj musimy się lekko przearanżować. Tak jak powiedziała Katarzyna, nie wyobrażamy sobie, że nie będziecie z nami na kolejnym wejściu, ostatnim już dzisiaj, podsumowującym listopad. Podsumuje go Nikita Zych i tam się też będzie sporo emocjonalnie działo.
Także wiemy, że jest późno, wiemy, że to dwunasta, ale słuchajcie, nie jest, grzeczne dzieci <laughs> nie chodzą do łóżka o dwunastej.
Znaczy, jak, jak tak patrzę na spływające zamówienia, to widzę, że sporo osób jeszcze nie śpi, więc do, do, doczekacie na pewno.
Zapraszamy Was serdecznie. Chcemy tego, tę symboliczną lampkę szampana wypić wspólnie z Wami wszystkimi. Mamy nadzieję, że będziecie z nami.
I oczywiście ogłosić dwóch kolejnych zwycięzców dzisiejszego konkursu. Do zobaczenia o północy.
Oczywiście.